Siemanko! Nazywam się Nowy Świat i witam Was w samym sercu dziczy. Dziś wybieramy się na wyprawę w głąb lasu, żeby odkryć jego naturalną spiżarnię. Las to prawdziwa skarbnica jedzenia i naturalnych lekarstw. Trzeba tylko wiedzieć, gdzie szukać. Od pożywnych roślin po naturalne środki odkażające, natura oferuje nam wszystko, czego potrzebujemy. Ale uwaga! Zanim cokolwiek zjecie, upewnijcie się na 100%, że to bezpieczne. Nie chcemy przecież skończyć, jak te muchomory po krakowskiej imprezie. Pierwszy przystanek – pokrzywa. Ta niepozorna roślina jest prawdziwym skarbem natury, często niedocenianym przez wielu z nas. Te parzące listki to prawdziwy skarb. Choć mogą wydawać się nieprzyjazne, kryją w sobie mnóstwo wartości odżywczych. Pełne witaminy C, żelaza i białka. Idealne dla zmęczonego wędrowca. Właśnie dlatego pokrzywa jest tak cenna w sytuacjach przetrwania. Można ją jeść na surowo, ale lepiej sparzyć wrzątkiem, żeby pozbyć się tych parzących włosków. Blanszowanie sprawia, że staje się bezpieczna do spożycia. Z liści można zrobić herbatkę, dodać do zupy albo ugotować jak szpinak. Herbatka z pokrzywy jest nie tylko smaczna, ale i zdrowa. Pamiętajcie o rękawiczkach przy zbieraniu. Te parzące włoski mogą być naprawdę bolesne, jeśli nie jesteśmy ostrożni. Te parzące włoski to nie przelewki. Mogą powodować pieczenie i swędzenie, dlatego zawsze warto być przygotowanym. Po zebraniu dokładnie umyjcie liście. To ważne, aby usunąć wszelkie zanieczyszczenia i resztki parzących włosków. I nie zapominajmy, że las to delikatny ekosystem. Każda roślina ma w nim swoje miejsce i rolę do odegrania. Zbierając pokrzywę, zostawcie trochę, żeby mogła odrosnąć. To ważne, aby nie zakłócać naturalnej równowagi. No to co, idziemy dalej. Przygoda czeka, a pokrzywa to tylko jeden z wielu skarbów, które możemy odkryć w lesie. Idąc dalej, trafiamy na krzak czarnego bzu. Czarny bez, znany również jako Sambucus nigra, to roślina, która od wieków była wykorzystywana w medycynie ludowej. Jego piękne, białe kwiaty i ciemne owoce przyciągają wzrok, ale warto pamiętać, że nie wszystko, co piękne, jest bezpieczne. Surowe owoce czarnego bzu są trujące. Zawierają sambunigrynę, która może powodować mdłości, wymioty, a nawet poważniejsze zatrucia. Dlatego nigdy nie spożywajcie ich na surowo. Dopiero po ugotowaniu albo wysuszeniu stają się cennym źródłem witamin i naturalnym lekarstwem na przeziębienie.
Proces obróbki termicznej neutralizuje toksyny, dzięki czemu możemy cieszyć się ich dobroczynnymi właściwościami. Warto wiedzieć, że czarny bez jest bogaty w witaminę C, antocyjany i flawonoidy, które wspierają nasz układ odpornościowy. Można z nich zrobić soki, dżemy, a nawet nalewki, prawie jak nasza krakowska krupnikówka. Te przetwory nie tylko smakują wyśmienicie, ale również mają właściwości lecznicze. Sok z czarnego bzu jest doskonały na przeziębienia, a nalewka może pomóc w walce z infekcjami. Ale uwaga! Nawet po obróbce termicznej zbyt duża ilość czarnego bzu może zaszkodzić. Spożywanie go w nadmiarze może prowadzić do problemów żołądkowych i innych dolegliwości. Dlatego zawsze należy zachować umiar i ostrożność. Zanim go użyjecie, upewnijcie się, że potraficie go odróżnić od innych trujących roślin. Czarny bez może być mylony z innymi gatunkami, które są znacznie bardziej niebezpieczne. Dlatego warto dokładnie zapoznać się z jego wyglądem i cechami charakterystycznymi. Czarny bez to przykład rośliny, która uczy nas pokory wobec natury. Jego właściwości lecznicze są nieocenione, ale tylko wtedy, gdy potrafimy z nich mądrze korzystać. To przypomnienie, że natura jest pełna skarbów, ale wymaga od nas wiedzy i szacunku. Przetrwanie w lesie to nie tylko zdobywanie jedzenia, ale przede wszystkim zdrowy rozsądek. Wiedza o roślinach, takich jak czarny bez, może być kluczowa. Pamiętajcie, że każda roślina ma swoje tajemnice, a nasza rola to je odkrywać i szanować. Teraz czas na królestwo grzybów. Grzybobranie to nie tylko hobby, ale także sposób na spędzenie czasu na świeżym powietrzu i blisko natury. Las to raj dla grzybiarzy, ale zbieranie grzybów to nie żarty. Trzeba być ostrożnym i dobrze przygotowanym, aby uniknąć niebezpieczeństw. Jak nie jesteście pewni, co to za grzyb, to lepiej go nie ruszajcie. Wiele grzybów jest trujących i może spowodować poważne problemy zdrowotne. Na szczęście są grzyby łatwe do rozpoznania, a do tego pyszne, kurki, czyli pieprzniki jadalne. Te grzyby są idealne dla początkujących grzybiarzy. Te złociste grzybki mają lejkowaty kapelusz i nieregularne listewki. Ich charakterystyczny wygląd sprawia, że są łatwe do zidentyfikowania. Rosną w lasach iglastych i mieszanych, często pod sosnami i dębami. Można je znaleźć od lata do jesieni, co czyni je popularnym wyborem wśród grzybiarzy. Uważajcie, żeby nie pomylić ich z lisówką pomarańczową, bo brzuch was rozboli. Lisówka pomarańczowa jest podobna, ale ma bardziej regularne listewki i mniej intensywny kolor. Kurki można przyrządzić na wiele sposobów. Duszone na maśle, z jajecznicą, w sosach i zupach, palce lizać. Ich delikatny, lekko pieprzny smak doskonale komponuje się z wieloma potrawami. W sosach i zupach Palce lizać. Można je także marynować lub suszyć, aby cieszyć się ich smakiem przez cały rok, ale pamiętajcie o umiarze i szacunku dla lasu. Zbierajcie tylko tyle, ile potrzebujecie i zawsze zostawiajcie miejsce w lepszym stanie, niż je zastaliście. Szanujcie przyrodę, aby mogła cieszyć kolejne pokolenia. Las to nie tylko spiżarnia, ale i apteka. Babka lancetowata to roślina o niezwykłych właściwościach leczniczych. Jej liście działają przeciwzapalnie, antybakteryjnie i przyspieszają gojenie. Sok z babki to naturalny opatrunek na drobne rany, otarcia, stłuczenia, a nawet ukąszenia owadów. Wystarczy zerwać liście, opłukać i rozgnieść w dłoniach. Taki okład przykładamy na ranę i zabezpieczamy bandażem albo chusteczką. Babka rośnie wszędzie, na łąkach, polach, w parkach i w lesie. Zbierajcie ją z czystych miejsc, z dala od dróg. Idąc dalej, możemy znaleźć miętę. To nie tylko przyprawa, ale i lek na bóle brzucha. Liście mięty rozluźniają mięśnie żołądka i jelit, łagodząc wzdęcia i niestrawność. Można je pożuć albo zaparzyć herbatkę. Zbierajcie miętę z dala od dróg. Mięta orzeźwia i odświeża oddech. Kilka listków do butelki z wodą i mamy naturalny napój, lepszy niż oranżada z saturatora na Kazimierzu. W lesie znajdziemy też dziurawiec z charakterystycznymi żółtymi kwiatami. To roślina o działaniu uspokajającym i antydepresyjnym. W sytuacji stresowej, kiedy ciężko zasnąć, dziurawiec może pomóc. Z kwiatów i liści można zaparzyć herbatkę. Ale uwaga! Nie łączcie dziurawca z lekami na receptę, zwłaszcza antydepresantami. Dziurawiec zbieramy w słoneczne dni. Po zebraniu najlepiej go ususzyć. Las to nie tylko miejsce przetrwania, ale dom dla roślin i zwierząt. Korzystając z jego darów, pamiętajmy o szacunku. Zbierajmy tylko tyle, ile potrzebujemy. Nie niszczmy roślin, nie śmiećmy i nie płoszmy zwierząt. Las to miejsce wytchnienia i kontaktu z naturą. Dbajmy o niego, a on odwdzięczy nam się swoim pięknem. Dziękuję Wam za wspólną wyprawę. Mam nadzieję, że docenicie bogactwo polskiej przyrody. Las to niesamowite miejsce, które uczy nas o przetrwaniu, o naturze i o nas samych. Pamiętajcie, wiedza to potęga, ale i odpowiedzialność. Do zobaczenia na szlaku.